5 września 2021 roku światło dnia ujrzała gra Tealerland od Nitru. Nagrał o niej m.in. Ponguj i to od niego pierwotnie dowiedziałem się o grze. Nawet wtedy od razu ją sobie ściągnąłem, ale nigdy nie ograłem w całości, przez co zniknęła ona w odmętach mojego dysku. Ostatnio na streamie Katona grał on właśnie w tą grę, a jako że mi się o niej przypomniało i nie jest to żadna część z serii gier, przez co zobowiązałbym się do nagrania pozostałych części, to stwierdziłem, że ją nagram i zrecenzuję. Witam was zatem w recenzji Tealerland i zapraszam do oglądania. Fabularnie nie ukrywam, że jestem mocno zmieszany, ponieważ nie bardzo wiem, kim jestem i co robię w grze. Wiem, że najpewniej nazywamy się David, że znajdujemy się w opuszczonym parku rozrywki o nazwie Tealerland i przez 5 godzin zwabiamy przy pomocy robota o nazwie Tealor pozostałe agresywne animatroniki do jakichś klatek. Na koniec walczymy z nimi wszystkimi połączonymi w jednego robota, najpewniej go wysadzając. Otwiera to moim zdaniem fajne pole do teoretyzowania, jak przystało na fangame FNAFa, a fabuła nie jest niczym z góry wiadomym, za co leci plusik. Jeśli chodzi o gameplay, to jestem nim zachwycony. Z odrzuconych konceptów, do których dostajemy dostęp po przejściu finalnej godziny, można wywnioskować, że pierwotnie twórca miał na to pomysł, który niczym nie wyróżniał się na tle innych fangame'ów. Na szczęście z tego zrezygnował i stworzył w końcu naprawdę oryginalny i do tego świetny koncept. Gameplay bowiem opiera się na zwabianiu animatroników do klatek lub zamkniętych pokoi. Oczywiście nie brakuje utrudnień, bowiem często zdarza się, że roboty przychodzą nam do biura składającego się z miejsca, w którym mamy komputer, korytarza i klozetu, jednak wystarczy je odgonić na pewne sposoby i można kontynuować grę. Zdarza się również, że nasz robot zostanie zhakowany, przez co trzeba usunąć zawirusowany plik w klozecie i jest generator, który musimy regularnie ładować, bo inaczej się rozładuje i nie będziemy mogli zwabiać robotów. A co jeśli już dostaniemy jumpscare? O dziwo w większości przypadków nie umieramy od razu, a tracimy pewną część zdrowia, którą możemy jednorazowo odzyskać w klozecie. Dodatkowo gra nie opiera się na przetrwaniu określonego czasu, a na wykonaniu wszystkich zadań. To oznacza, że jedna z godzin może potrwać niecałe 2 minuty, ale może również potrwać na przykład od 4 do 5 minut. Wszystko zależy od naszego obeznania z mechanikami i sprawnej i zręcznej rozgrywki. Jak się okazuje, mimo że gra jest dosyć krótka, to stoi na dość podobnym poziomie co Five Nights at Candy's pierwszy i drugi. Surowy materiał z gry, jaki nagrałem, trwa bowiem godzinę i wlicza się w niego gameplay, przeglądanie ekstrasów i testowe obczajanie najtrudniejszej nocy w grze. Oprócz tego w grze możemy znajdować fabularne sekrety, możemy przy pomocy zdobywanych po przejściu godzin punktów dokupywać sobie ulepszenia, trochę na zasadzie tych z UCN-a, oraz możemy po każdej godzinie z nowym przeciwnikiem przeczytać, jak się nazywa i jak dokładnie działa. Zgodnie z licznikiem w menu wszystkie godziny przeszedłem w około 19 minut. Oprócz tego w tym samym menu jest również licznik śmierci, których miałem dwie, obie w finalnej nocy. Oprócz tego miałem też w normalnej grze dwa jumpscary, które wynikały z pomylenia zadań, ale na szczęście nie były śmiertelne. O jakich zadaniach mowa? Tu płynnie przechodzimy do mechanik, które również są rewelacyjne. Zacznijmy od tego, że w grze jest mnóstwo cutscenek, które oprócz spełnienia swojej głównej roli w wielu miejscach są interaktywne, czyli możemy swobodnie poruszać się po wejściu do placówki, czytać niektóre ciekawostki, jak i również zmierzyć się z Tealerem, wchodząc do miejsca gry. Oczywiście interakcje nie są na super zaawansowanym poziomie, ale i tak fajnie jest takie coś mieć w grze. W głównej części gry każdą godzinę zaczynamy od Tilura. Musimy zebrać trzy części rozrzucone po korytarzu i klozecie, zamontować je, po czym Tilur sam uda się na miejsce. Następnie przy pomocy naszego komputera możemy nim sterować po mapie. Mapie, na której znajdują się ikony robotów w dwóch kolorach. Żółte to roboty, które nie są naszym celem i co jakiś czas pojawiają się w biurze jako przeszkadzajki. Czerwone natomiast to te, do których musimy podejść, zwabić je, a kiedy zaczną za nami podążać, zamknąć w jednym z trzech pokoi pod warunkiem, że nie ma tam innego robota. Podczas zwabiania musimy jednak unikać glitchy, które mogą zhakować naszego robocika. Gdy to się stanie, trzeba udać się do klozetu i wybrać plik, który w nazwie ma Ksani. Do klozetu możemy się także udać po jumpscarze, aby zregenerować swoje HP. Jest to jednak możliwe tylko raz. Dochodzi jeszcze kwestia generatora, który, żeby nam się nie rozładował, musi być przy pomocy Tilura ładowany. Musimy zatem zebrać ładunek, a następnie dostarczyć go do generatora. Po zamknięciu wszystkich robotów na checkliście zaznaczamy wszystkie zadania jako wykonane i kończymy godzinę. Co do przeciwników, to dwóch pojawia się w dziurce od klucza, na jednego musimy patrzeć, na drugiego nam nie wolno. Dwóch pojawia się w korytarzu i musimy na nich patrzeć, żeby poszli, gdzie warto zaznaczyć, że nie tylko oni się w korytarzu mogą pojawić. Jak słyszymy takie coś, to mamy nie opuszczać miejsca, w którym przesiadujemy i gdy to ucichnie, natychmiast przejść do drugiego pomieszczenia i kliknąć na lalkę, którą animatronik po sobie zostawił. Jeśli chodzi o finalną noc, to musimy ładować generatory. Gdy są prawie naładowane, otwieramy drzwi, czekamy, aż przeciwnik na radarze wejdzie do pokoju i wtedy ładujemy generator do końca, żeby go wysadzić. Ten sam przeciwnik co jakiś czas nas odwiedza i musimy na niego świecić latarką, gdy usłyszymy metaliczny dźwięk. Z latarką trzeba jednak uważać, bo łatwo się kończy, a gdy to się stanie, tak naprawdę nie ma dla nas ratunku. Przez to zdarzyło mi się zginąć dwa razy. Oprócz tego są przeszkadzajki, które jak zobaczymy musimy się obrócić, żeby na nie za długo nie popatrzeć. Po przejściu finalnej nocy dostajemy dostęp również do Custom Nightów, który trzeba przyznać naprawdę jest Custom Nightem. Możemy sobie ustalić ilość HP, czy generator ma działać, czy możemy się leczyć, oczywiście poziom AI animatroników oraz czy ma to być hard mode, czy też nie. Jeżeli nie mamy pomysłu, możemy po prostu wybrać sobie jeden z challenge'y. Z ciekawości sprawdziłem, czy podobnie jak w serii Candice i tutaj jest jakiś absurdalny sposób na najtrudniejszą noc i na pochwałę zasługuje konstrukcja gry, która na takową taktykę nie pozwala. I najcięższą noc trzeba przejść jak każdą inną. Co do grafiki, to gra prezentuje się przekozacko. Nie jest to co prawda najlepsza graficznie gra, jaką kiedykolwiek widziałem, co nie zmienia faktu, że jest świetnie dopracowana. Tworzy świetny klimat, animatroniki wyglądają bardzo ładnie i nie wyglądają jednakowo. Przy okazji ja osobiście miałem lekką klaustrofobię grając w biurze, które wydaje się strasznie ciasne. Cutscenki są bardzo ładnie zrobione, nasza ludzka łapa może trochę wygląda Jakby to powiedzieć, specyficznie, ale nie jest to nie wiadomo jak brzydka łapa. Menu też wygląda ładnie i oryginalnie. Możemy sobie swobodnie wybierać, którą godzinę chcemy ograć, a całość jest skonstruowana na zasadzie takiej drabinki. Dźwiękowo gra prezentuje się również rewelacyjnie, wiele świetnych ambientów, wiele mechanik wymagających słuchania, a nawet taki drobny szczegół jak narastająca muzyczka w trakcie final bossa po zabraniu mu kolejnego punktu życia jest rewelacyjna. Z jednej strony występuje tu natłok dźwięków, ale z drugiej, jeśli nauczymy się je rozróżniać, a do przejścia gry jest to niezbędne, to jest to fajny element rozgrywki. Takie ogarnianie wszystkiego na słuch. Przy tym nie ma takiej sytuacji, że ustawimy sobie grę za cicho i nie będziemy żadnych mechanik słyszeć. Gra jest tak skonstruowana, że jeśli cokolwiek w grze słyszymy, to już mamy dobrą głośność. Gdzie raczej wszyscy ustawiają sobie tak, by już w menu mieć dobrą głośność, więc nie ma problemu z normalnym słyszeniem mechanik. Nie ma tutaj żadnych cichszych i głośniejszych elementów, wszystko ma ten sam poziom głośności. Jeśli chodzi o strach i klimat, to tutaj jest trochę ciężko. W sensie przyznaję się bez bicia, że przy tych dwóch jumpscarach w trakcie normalnej gry się obsrałem, ale generalnie nie panowało u mnie poczucie strachu i zagrożenia. Klimat też trochę cierpi, bo przez ten natłok atakujących nas wrogów tak naprawdę nie ma ani miejsca, ani czasu na stworzenie klimatu osamotnienia czy zagrożenia. Ratuje ten wątek jedynie finalna noc, w której może nie było strachu, ale za to było napięcie i adrenalina związana z nakręcaniem generatorów, podczas czego musieliśmy jeszcze w odpowiednim momencie się obracać i nasłuchiwać, czy nasz przeciwnik nie przyszedł. Gra jest naprawdę świetna i zaliczyłbym ją do elitarnej grupy naprawdę dobrych fangame'ów FNAFa. Wyróżnia się mechanikami, grafikę i udźwiękowienie ma na wysokim poziomie, strach i klimat niestety leży, ale nie zmienia to faktu, że gierka jest bardzo przyjemna i nie wiadomo jak długa, co nie jest też jej zaletą, ale robi z niej taką szybką gierkę do ogrania w niedzielny wieczór, gdy humor popsuty. Nie stawiałbym jej ponad trylogię Candice, ale na pewno na tym samym poziomie. W końcu jest to gra, która ma bardzo niewiele elementów łączących ją z franczyzą FNAFa. Z mojej strony to wszystko, mam nadzieję, że recenzja się wam spodobała, jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, dzięki, cześć i na razie.